No cześć, jestem Grześ. Takie coś mamy tutaj, to będzie chyba seria co się stało, że nie działało. Bo tu za dużo rzeczy się no nie może uszkodzić. Nie ma za dużo rzeczy, które mogłyby się uszkodzić, może tak, i które by się dało wymienić. Chodzi mi głównie o procesor Motorola. Lubią padać. Ale mamy tutaj też stabilizator, prawdopodobnie 5 V. To jest moduł drzwi. Nie wiem z czego, to jest podpisane Golf, ale to chyba w czymś innym siedzi, bo tam było coś zamieniane, wymieniane. Jakaś tam jest akcja dziwna, że nie wiadomo też jakie tego numery są. Także co? Spróbujemy sobie tutaj co nieco pomierzyć. I jeszcze jedna taka rzecz, bo tutaj jest taki lakier, nie? Takie jak są gumowe czy coś, to usuwam takim preparatem do usuwania powierzchni lakierowanych, lakieru z powierzchni, nie? Akurat tutaj mam do drewna, to nie jest to żadna reklama. Kupiłem, bo drzwi drewniane tym smarowałem celem usunięcia właśnie powłoki. Ciekawe, czy to pójdzie też taka powłoka, taki lakier. Dobra, ja sobie to posmaruję i zobaczymy, czy to ruszy, czy nie ruszy. Inne powłoki rusza, ale mówię, tej jeszcze nie testowałem, tej takiej. Ona jest taka perłowa jakby, o. Bardzo twarda. To pachnie takim butaprenem, jakby ktoś pytał. Dobra, posmaruję sobie to, zobaczymy, czy to zejdzie. Jak nie, to trzeba będzie coś tu trochę poskrobać. No tak nawet. Tu bardziej o tę część walczyłem, żeby tutaj właśnie zeszła ta powłoka. Nawet fajnie zeszła. Można by to było jeszcze raz, to wtedy by całkiem zeszła. Tu z drugiej nie paćkałem tym preparatem. No i dobra, tutaj jest kondensator 6 V. Czyli to będzie nasze 5 V prawdopodobnie. Bo cóż by innego. No i zobaczmy sobie, skąd to idzie. Skąd to jest tutaj doprowadzane. Tu jest niby ten stabilizator, bo tu ta część jest cała na masie, ale stąd nie idzie. Prawdopodobnie idzie stąd. Tu będzie nasz stabilizator. I zobaczymy sobie go pod mikroskopem. Szkoda, że go tutaj też nie pozbawiłem tej powłoki. No ale cóż, dobra, patrzymy pod mikroskopem. Co my to mamy tutaj? O, to jest ten układzik.
Zdejmę delikatnie tutaj ten lakier. No jak nie, to posmaruję, ale to tym preparatem, ale myślę, że nie ma potrzeby. O, jakiś TLE to będzie. Gdzie ten mój schaśtany pędzelek jest? O, jeszcze trochę nitro na nim jest. Dobra. Mamy to, jest TLE. TLE 6208, tak? Spróbuję to pod innym kątem złapać. O. Tak, TLE 6208. Dobra, szukajmy sobie zatem jakiegoś datasheetu tego. Może coś będzie w sieci. No i dobra, okazuje się, że to jest układ, to nie jest stabilizator, to jest układ sterowania dwoma silniczkami. To będzie prawdopodobnie do regulacji lusterek. Tutaj obok jest miejsce na drugi taki sam układ. Jeżeli on występuje, to jest wersja jeszcze z dodatkowo składanymi lusterkami. Można sobie uzupełnić i przekodować to i zrobić składane lusterka, zmienić sobie na składane. Ten, już nie pamiętam, co to było. Sprawdzałem, nie wiem. Może mi się przypomni. Ale nie to, czego szukamy. Tutaj jest, nie znalazłem do tego specyfikacji. Cyferka niżej to jest coś właśnie od napięcia, regulator napięcia. Cyferka wyżej jest to jakiś przetwornik kana. Jedno i drugie by to mogło pasować w sumie. To są takie dwa rezystory jakby takie same, jakby właśnie tu jakiś kan. Z drugiej strony są koło niego dwa kondensatory, więc może ma w sobie jedno i drugie. No nic, nie pozostaje nic innego jak tylko zmierzyć. To nie wiem, co to jest, chyba jakiś tranzystor. Dam sobie tutaj zasilanie, podam 12 V. To jest minus. To skórki tylko założę. Minus. A tutaj mamy plus. Zobaczymy, czy tutaj w ogóle to 5 V występuje. I czy ono występuje od razu, bo może być tak, że ono występuje po prostu W czasie załączenia jakiegoś innego napięcia. No bo jakby to cały czas miało pracować tutaj, to nie wiem, chyba nie bardzo, ale zmierzmy sobie to. Nie gdybajmy, tylko zmierzmy. Tutaj sobie złapię. Nie ma. Nie ma tutaj nic. Tu jest nasze 12 V. Ono idzie tutaj do tej diody. O i tutaj. I na ten kondensator. Pewnie musi mieć jakieś zezwolenie albo przebudzenie skana. Kurczę, nie mam schematu. To chyba było też sterowanie silnikami. To może być do zamka centralnego. Przed chwilą patrzyłem i już nie wiem. No ale dobra. No może być tak, że nie wiem co. A tutaj co mamy? Też mamy 12. Czyli to 12 jeszcze... Aha, stąd idzie tutaj. Czyli tu może musi nastąpić załączenie jakieś. Sprawdzę sobie jeszcze ten trop tutaj tego, bo tutaj jest jakaś też dioda. Więc tu może też musi być podane 12 V. Tu jest ten nasz właśnie, to będzie tranzystor. On tutaj ma od spodu wyprowadzenie. Tutaj 12 V, a tutaj jakieś wyjście. Także podam sobie tutaj jeszcze, zrobię zworę taką. Przylutowałem. Tutaj przez rezystor 100 ohmów. Zobaczmy teraz, co się tutaj będzie działo. Mamy tutaj 12? Mamy. Czy teraz będziemy mieli 5? Żeby tylko do 12 nie zawrzeć. Nie mamy 5. Tutaj mamy 12, mamy. <laughs> Może być tu problem z 5 voltami, ale no w dalszym ciągu może tutaj nie następować jakieś przebudzenie. Może brakować czegoś. No ciężko to będzie zdiagnozować. No ciężko, ciężko. Czyli procek nie jest w ogóle zasilany. No chyba, że to jest właśnie ta usterka tego. No nic, rozejrzę się tu jeszcze, może coś wyjdzie. Tak sobie tutaj mierzę, mierzę, czy to napięcie 12 V tutaj w ogóle do tego układu jest dostarczane, nie? 12 V, no i tak sobie mierzę, mierzę. No i tutaj na pierwszą nogę. O, jest, nie? Ale mierzę i patrzę sobie na pobór prądu. Patrzcie, co się dzieje, jak tutaj dotykam do tej nóżki właśnie.
Druga. Nie, ta pierwsza. Może 5 V się już pokazało. Jest 5 V. <laughs> Jaja jak berety. Luźna, luźna nóżka. 29 mA. Już pomijam fakt, że ten miliamperomierz tam nie działa. O, już nie ma. Jest. O, i się pojawia. Ale to jak chyba nagnę tu gdzieś. O, nie ma. Mocniej przycisnę. Jest. I jaja jak berety. A tak jak przycisnę? Jest. Nie ma. Jest. Ha, kurde. Nie spodziewałem się. A zobaczmy sobie, czy coś pod mikroskopem widać. Ale zanim ten moduł, to jeszcze te kondensatory. Ja jeszcze mam z tego licznika, co one się wylały. Zobaczyłbym sobie, jak one tu wyglądają. O, widać tutaj elektrolit się sączył. To jest jeden. Ten drugi. Ten drugi lepszy. No właśnie, z tego drugiego się nie wylewało. Dobra, olać je. Patrzymy tutaj, czy ten tutaj zimny lut będzie widać. Tutaj mamy to wejście. O, ha! Ta się też rusza. O, jeszcze tutaj te resztki kleju. O, ta się rusza, ta się rusza, ta nie, ta nie, ta nie, ta nie, ta nie. No niezłe jaja, nie spodziewałem się. Przypadkiem mi się udało. No dobra, to jak już to mamy, to ja może odpalę tą minifala, czy nie minifala, nie wiem, bo tam w komentarzach pisaliście, że minifala ma takie wgłębienie, a nie wiem, czy to ma wgłębienie w środku. Dobra, pykniemy sobie to. Pod mikroskopem się źle lutuje mi, ale no. No tak, razem z tym syfem, nie? Oczywiście. To się umyje. Dobra, będę próbował. Wezmę sobie taką cienką cynę. No i jedziemy z koksem. Wyciąg muszę sobie. No to do nosa mi nie leci akurat ten dym, ale no W obiektyw leci. Ha. Jeszcze trochę się nauczę. Zaraz sobie zmierzymy, czy to 12 V bez tego bypassa, co tutaj, bez tego drugiego 12, czy to też będzie dawało 5 V. Dobrze. Które to było plus? To był minus. Tak, a to był plus. Dobra. 34 mA. Czyli już na starcie mamy pobór jakiś. Czyli znakiem tego, że prawdopodobnie 5 V już mamy teraz. Mamy czy nie mamy? Mamy. Przelutowałem całość. Wymyłem, polakierowałem, teraz sobie schnie. W tym czasie jeszcze te kondensatory z tego licznika, co były wylane. Zmierzmy sobie. Tym miernikiem, bo ten drugi mój jest, nie wiem gdzie jest. I tak tego używam. Co my tu mamy? W ogóle jaką one mają pojemność, nie? 680 mikro na 16 V, a wynik mamy jaki? Gdzie jest mój wskaźnik? O. 543, ESR 6 ohmów, bardzo wysoko i wysoki VLOS. To jeszcze tego drugiego, co? No, ten już trochę lepiej. Dużo lepiej, można by powiedzieć. Dobra, już ostatecznie do śmietnika. Już chyba nie będę ich wyciągał ze śmietnika. No tak to wyszło. Polakierowane, złożymy. Oddamy i niech testuje. Nie, niech sobie jeszcze trochę poschnie. Nic no, złożę, oddam. Ciekawe, czy będzie działać. Powinno, no bo taka usterka ewidentna, więc wydaje mi się, że powinno działać. Przelutowałem wszystko, nie zrobiłem nigdzie zwarć, bo sprawdzałem pod mikroskopem, także powinno być ok. No to co, no chyba tyle. Na razie, do zaś.